Wziąłem przegub do ręki.
To co się stało z tym przegubem?
Co?
Boski, co nam skomplikowało dzisiejszą dniówkę? Za dobrze szło, nie?
A chujowy przegub przyszedł.
Gdzie masz ten?
To. Przegub czy półeczkę?
O, tutaj czerwone dywany pod Audi. Więc tak, w Audi udało się wymienić rano mm, płyn chłodniczy.
No.
Przy okazji wyciek był z czujnika, z czujnika temperatury, tak? To zostało usunięte. Serwis olejowy, czyli filtry oleje zostały wymienione i został nam w zasadzie szybka robota przegub, tak? Napędowy.
No.
Tak, zdemontowaliśmy przegub. Przyszedł jeden rodzaj, pokaż Boski.
Znaczy.
To jest stary.
No.
A te, e, ten co przyszedł jest za mały, tak?
Za duży.
Za duży, czyli nie mieści się.
Tu jest za duży. Tu.
Czyli tutaj nie. Aha, tutaj, czyli płośka jest za luźna wtedy w środku, tak?
Tu jest za duży.
I Magda szuka innego. I albo będziemy wypychać auto, mamy jeszcze dwa auta do sprawdzenia. Albo złożymy ten przegub i jutro jeszcze raz go rozbierzemy.
Lepiej wypchnę.
Tak, e, Audi to jest dwa osiem silnik, tak? Coś koło dwutysięcznego roku. No i nam zrobiło taką niespodziankę, tak. No ale cóż, e, złożymy go, wypchamy, zostawimy na polu, niech się dogrzeje, sprawdzimy, czy nie ma wycieków. I jutro z-, zamontujemy, zamontujemy nowy przegub, o ile będzie dostępny. A jak nie, no to damy to osłonę.
No. Bum.
No bo że on nie był, osłona była roztargana, tak? Da, udało się go w sposób y, humanitarny wybić. No i można go w razie D jeszcze raz zamontować. Wymyć środek, wymienić smar i, i zamówić nową samą osłonę. No wolelibyśmy przegub, no bo ten ma już swoje lata. No ale cóż, zobaczymy, co będzie. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.